Kochani, zabieram Was na Zamek Bąkowiec w Zawierciu. Zamek nazywany również Zbójnickim Zamkiem, dlatego że przed czasami Kazimierza Wielkiego była tutaj już strażnica zbójnicka. Zamek od czasów Kazimierza Wielkiego był ciągle w rękach prywatnych, a jego początek datuje się na czternasty wiek. Pierwszą drewnianą warownię wznieśli tutaj Toporczykowie, którzy przyjęli nazwisko Morskich. Dziadowa jaskinia jeszcze niedawno czasami chronili się w niej biedni wędrujący od wioski do wioski ludzie zwani dziadami. Piękna pogoda dopisuje, humory i uśmiechy również. Już byłyśmy pod zamkiem Bąkowiec, byłyśmy w Dziadowej jaskini, a teraz ruszamy szlakiem w kierunku wiaty. Zobaczymy, czy będzie możliwość odpoczynku, czy będzie zajęta. Zapraszam na dalszą wędrówkę. Fajnie. Dzień dobry.
Jaka fajna wycieczka.
<laughs> Wy macie fajniejszą.
Dlaczego?
No, ja bym wolała, zamieni-, za-, zamieniłabym. <laughs>
Pani wolała na koniu pojeździć?
Ja bym wolała zamienić.
No to zamienia się na chwilę.
No, no, no.
Niech tam siada na tego konia. No.
<laughs> Cudne są.
Jej.
Dzień dobry.
Dobry.
No cudne są.
O, jaka jesteś cudna. No.
No ty nie podchodź, żeby cię...
Nic nie zrobi.
Piękny teren w okolicach Morska. Schodzimy w dół. Taki mini wąwóz. Dziewczyny krzyczą, żeby im zdjęcie zrobić. Odwrócę się. Skocznię narciarską już minęłyśmy. A teraz ostatnie podejście pod zamek. Starą, dawną drogą. Tutaj się kiedyś wjeżdżało na zamek. Pięknie, gorąco, już się porozbierałyśmy. Ja kurtkę zdjęłam. Trasa dość ciekawa, malownicza. Teraz idziemy pod górkę. Jak Danusia było?
Moje ukochane Morsko, trasa super, spacerek elegancki. Jola, każda wycieczka z tobą to jest bomba.
No, dziękuję, bardzo mi miło. Yy, przyroda, dziękuję. <laughs> Słoneczko się cieszy. Dziewczyny są tam z tyłu, widać jeszcze, jeszcze z przodu idą, ale ich już nie pokażę. Idziemy dalej. Podejdziemy pod zamek. Kawiarnia od dzisiaj prawdopodobnie już jest otwarta. Zajrzymy, bo tak, i oferowali jakiś żurek.
Wypijemy małą kawkę. O!
Także zobaczymy. Tam jeszcze może przysiądziemy. Wiata jest, odpoczniemy. Słuchajcie, on tam jest. Właśnie tam w tych zaroślach jest zamek. Wysoko na górze. Ale niestety nie widać.